Hej! Jeśli zastanawiasz się, czy wziąć udział w kursie Master Hipnozy u Diany, to jako obecna kursantka szczerze polecam. Jeśli czujesz, że taka forma pomocy innym do Ciebie przemawia, lub też chciałbyś zmienić swoje życie na wielu płaszczyznach i czujesz impuls do zmian, to myślę, że nie zastanawiaj się. Byłam w tym miejscu i cieszę się, że podjęłam taką decyzję, bo myślę, że nigdy nie będzie idealnego czasu i idealnych okoliczności. Poznałam tu fajne, wartościowe osoby, z którymi tworzymy merytoryczną, wspierającą przestrzeń, gdzie możemy swobodnie dzielić się swoimi spostrzeżeniami, odczuciami i ćwiczyć razem. I pomimo tego, że się nie znamy, czujemy do siebie zaufanie. Jest to dla mnie bardzo istotne, ponieważ mając na myśli zmiany na wielu płaszczyznach, myślałam również o przemianie indywidualnej, jaka w nas zachodzi. Z racji tego, że na kursie jest dużo części praktycznej, gdzie wspólnie przeprowadzamy na sobie sesje i poruszamy często trudne, intymne tematy. I myślę, że dzięki skrupulatnemu doborowi osób, jakie znajdują się na kursie przez Dianę, mamy zaufanie. Od samego początku dostaliśmy pakiet informacji, materiały. Mamy również grupę na Telegramie, gdzie zawsze możemy się ze sobą nawzajem skomunikować, zwrócić w razie wątpliwości, a przede wszystkim z Dianą, która jest dostępna i na bieżąco odpowiada na nasze pytania. Szczerze mówiąc, bałabym się wyjść ze swoją ofertą do potencjalnych klientów, gdyby kurs był na przykład weekendowy, jak to zazwyczaj bywa. Ale dzięki temu 3-miesięcznemu procesowi czuję, że będę gotowa, aby móc pomagać innym. Jest to dla mnie ważne, bo praca z emocjami i różnymi doświadczeniami innych dusz to odpowiedzialne zadanie. Co jest też dla mnie istotne. Nie jest to tylko klasyczna hipnoza, ponieważ porusza również zagadnienia duchowości, reinkarnacji, wspomnień z poprzednich wcieleń. A myślę, że nie jest to popularna rzecz na polskim rynku. Te cotygodniowe spotkania stały się już moim nawykiem i szczerze mówiąc czekam na nie, bo jestem ciekawa kolejnej dawki wiedzy. A koncept rozpoczynania spotkań, odprowadzenia dla nas jako kursantów przez Dianę medytacji, hipnozy bardzo mi się podoba, ponieważ oczyszcza emocje nagromadzone przez cały tydzień, przynosi spokój, często piękne wizje i jest takim emocjonalnym wytchnieniem w dobie codzienności i daje też super nastawienie i skupienie na kolejne godziny kursu, które są jednak energetycznie wymagające. I jak zwykle się rozgadałam, ale nie da się ująć tego w jednym zdaniu.
Podsumowując, miałam drobne wątpliwości przed przystąpieniem do kursu, czy taka wiedza, umiejętność pracy z innymi jest dostępna również dla mnie, czy tylko dla wybranych osób. Ale teraz już wiem, co również podkreśla i oswaja z nami Diana, że tak. Przypadkiem spotkałam ją na swojej drodze, ale wiem, że nie ma takich przypadków w naszej rzeczywistości i moja dusza zawołała mnie w to miejsce. A Diana, cierpliwie odpowiadając na moje pytania, ze swoją serdecznością i troską, tym bardziej utwierdziła mnie w przekonaniu, że jestem we właściwym miejscu. I chciałabym podkreślić na koniec, że w swoim życiu cenię i kultywuję szczerość i te słowa płyną prosto z mojego serca i z mojej duszy. Także serdecznie jeszcze raz polecam.